Hagia Sophia to jest z greckiego mądrość Boża. Pomysł zrodził się na wysokości. I to dosłownie. Największym wydarzeniem muzycznym w cerkwi, myślę, że każda liturgia. Dla części naszego, a może większej części społeczeństwa naszego kraju ikona kojarzy się z wizerunkiem świętego na desce.
Ангел-предстатель с небесе послан бысть, рещи Богородице, радуйся, и со бесплотным гласом воплощаемо Тя зря, Господи, ужасашеся, и стояше зовый к ней, таковая.
Радуйся, ею же радость воссияет, радуйся, ею же клятва исчезнет, радуйся, падшего Адама воззвание, радуйся, с избавление. Hagia Sophia to jest z greckiego mądrość Boża. A czym jest mądrość Boża? Jest to odwieczne Boże Słowo, które przyjmuje ludzkie ciało z Przenajświętszej Bogorodzicy, stając się Jezusem z Nazaretu, które mieszkało między nami, przyjęło nasze grzechy na siebie w chwili chrztu w Jordanie i rozpostarło swoje ręce na krzyżu, obejmując swoją miłością, oddając swoje życie za nas, za grzeszników, i na trzeci dzień zmartwychwstaje, żeby w niebo wstąpić i posyła Ducha Świętego. Hagia Sophia w Konstantynopolu, ta budowla była w cześć narodzin, wcielenia Jezusa Odwiecznego Bożego Słowa w osobie Jezusa z Nazaretu. A ta świątynia, w związku z tym, że jest 43 razy, prawie tak do 42 na pewno, z haczkiem małym w sensie kubatury, jest w cześć narodzin Matki Bożej. Tamta ogromna, cesarska, państwowa świątynia Cesarstwa Wschodniorzymskiego w cześć Jezusa Chrystusa. Tutaj z kolei, zważając na naszą skromność, na skromne środki, jest w cześć tej, która stała się najmądrzejszą ze wszystkich ludzi. Początek to rok 87, poświęcenie cerkwi, przyjeżdżał patriarcha Demetrios z Konstantynopola. Był to bodajże listopad. Ja pamiętam, byłem wtedy wikariuszem parafii Świętego Ducha w Białymstoku. Pogoda była paskudna, wizyta się przeciągnęła, gdyż milicjanci powieźli patriarcha przez Łomżę bodajże, nie prosto. W związku z tym, jak było tutaj poświęcenie cerkwi, to wiem tylko jedynie ze zdjęć, jakie tutaj zostały. Cerkiew została wykonana z cegły W związku z tym nawet niektórzy już teraz świętej pamięci architekci byli oburzeni, że Hagia Sophia to powinny być białe marmury, tak jak oryginał, no ale nasze warunki nie pozwalały po prostu na dokonanie tego. W związku z tym, mając na uwadze to, postanowiłem kilkanaście lat temu, że chociaż w środku będą białe marmury na podobieństwo tych marmurów, które były i są w Konstantynopolu.
Czy wtedy ówczesna władza w jakiś sposób utrudniała tą budowę?
Bodajże nie, już to był schyłek, że tak powiem, pewnej epoki. Rozpoczynała się nowa epoka. Ludzie po prostu pragnęli budować cerkiew. To po prostu ofiary drobne i większe ofiary po prostu z całego kraju, wszystkich po prostu ludzi dobrej woli, chcących, żeby cerkiew była na miejscu, żeby można było zajść i się pomodlić. Пресвятая Богородице, спаси нас. Największym wydarzeniem muzycznym w cerkwi, myślę, że każda liturgia. Na każdej liturgii jest śpiew. U nas jest akurat cztery już takie porządne chóry. Teraz zorganizowaliśmy jeszcze, organizujemy dwa dziecięce chóry, żeby te dzieci, które po prostu podrastają, mogły mieć po prostu kontakt z modlitwą, kontakt z muzyką cerkiewną i po prostu przychodziły do cerkwi i znajdowały sobie miejsce w cerkwi.
A dlaczego akurat ta cerkiew stała się ośrodkiem upowszechniania muzyki cerkiewnej?
Może dlatego, że ma bardzo dobrą akustykę. Jest po prostu, ma bardzo dobrą akustykę, 7,5 sekundy leci głos i to nie ja z stoperem mierzyłem, tylko elektroniczne urządzenie. W związku z tym, poza tym, że jest obszerną świątynią, wygodną do odprawiania, sprawowania świętych sakramentów, nabożeństw, w związku z tym, poza tym jeszcze i ludzie po prostu lubią przychodzić do naszej cerkwi. Pomysł zrodził się na wysokości. I to dosłownie. Opowiadał mi osobiście metropolita Sawa warszawskiej całej Polski, tutaj w naszej cerkwi, że kiedy była delegacja oficjalna naszej cerkwi prawosławnej w Polsce, w Konstantynopolu, patriarchy Demetriusza, to między innymi zwiedzali cerkiew Hagia Sophia w Konstantynopolu. W tamtym czasie to było muzeum i w związku z tym, że tam Tureckie prawo zabraniało wszelkiej modlitwy, w związku z tym nie można było się nawet przeżegnać. Oczywiście pomodlili się w duchu i prawdzie, po cichu, wracając z Konstantynopola do Warszawy w samolocie, zrodziła się taka myśl dla ówczesnego metropolity Bazylego, naszego biskupa ówczesnego Sawy i pierwszego proboszcza tej świątyni, księdza Aleksandra Chilimoniuka, że jeśli by władze pozwoliły na budowę cerkwi w Białymstoku, to może by wybudować miniaturkę Hagii Sofii, w której można byłoby bez problemu się przeżegnać, sprawować święte sakramenty. I ten ich pomysł na wysokościach został zrealizowany. I teraz nasza cerkiew funkcjonuje w diecezji białostocko-gdańskiej pod duchową opieką naszego arcybiskupa Jakuba. Tak, nasza cerkiew stała się jakby cerkwią startową do pielgrzymek do Supraśla. Tutaj każdego roku wyrusza pielgrzymka do Supraskiej Odygitrii. Nawet po kilka tysięcy wiernych właśnie z naszej cerkwi idzie do Supraśla w sierpniu. To znaczy współpraca jest oczywiście w ramach naszej diecezji białostocko-gdańskiej. Mamy konferencje, mamy spotkania. Księża przywożą tutaj młodzież, przyjeżdżają też pielgrzymki. Ostatnio było bodajże z Radomia grupa parafian z księdzem radomskim. Także po prostu jesteśmy otwarci, turyści przyjeżdżają. Czasami bywało, że nawet po 9 autokarów. Teraz mamy taki spokojniejszy czas, w sensie takim, że grupki rowerzystów, grupki raczej rodzinne, 2, 4 osoby, po prostu rodzice z dziećmi zaglądają, no i interesują się po prostu cerkwią prawosławną. No, dzisiaj mamy czasy ograniczeń, prawda? To znaczy jest taka sytuacja, że mieliśmy taką porę, akurat Wielkanoc i Boże Narodzenie w zeszłym roku, gdzie zgodnie z prawem to tylko 5 osób mogło być w świątyni. W związku z tym po prostu białostockie świątynie liczne, prawda, i tak dalej, stały się jakby wiejskimi parafiami, gdzie no, 5 osób to już jest dużo, prawda? W związku z tym, ale wcześniejszy okres to okres, kiedy Pełnia cerkiewna była podwójna, to znaczy w niedzielę bywało nawet dwa razy pełna cerkiew. To tak solidnie po prostu zapakowana, jak to się mówi powszechnie, tak? Zwłaszcza to ostatnie niedzielę Wielkiego Postu cieszyły się właśnie ogromną frekwencją. Jest taka, to znaczy jest wielkie nieporozumienie, dlatego że dla części naszego, a może większej części społeczeństwa naszego kraju ikona kojarzy się z wizerunkiem świętego na desce, prawda? Zapominamy o tym, że nie tylko na desce, ale też na płótnie, na innych materiałach może być wyrażony wizerunek świętego, czy świętej, prawda, czy wydarzenie ewangeliczne. Natomiast jeszcze głębiej sięgając, to zapominamy bardzo często, i to już nie tylko rzymskokatolicy, ale i prawosławni, że to człowiek, konkretnie chrześcijanin, jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. I każdy z nas jest ikoną Boga, jeśli idzie za sprawą właśnie ścieżką Bożą.
Konstantynopol został zajęty przez Osmanów i
Przez Osmanów w 1453 roku i dla nas to właśnie tragiczne wydarzenie. Profesor Konstantinos Xenopoulos, który wykonywał ikonografię tutaj w naszej cerkwi, śpiewał taką smutną pieśń właśnie z XV wieku o dziewczynie, której lico było białe jak białe mury Hagii Sofii, którą porywa Hatman Atman i po prostu ją zniesławia i zabija. To dosłownie pieśń o Hagii Sofii, tej konstantynopolitańskiej. Drugi, jego kum, po prostu mówi: nie śpiewaj, bo to jest tragedia. Że to nie jest pieśń do jakiegoś biesiadnych po prostu zasiadów, a to tragiczne po prostu, tragiczne wspomnienie.